Jesteśmy.
Jesteśmy. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z przywitaniem takim oficjalnym przedstawieniem poczekam chwileczkę, żeby się do nas widzowie i słuchacze podłączyli.
Dzień dobry.
Jeśli ktoś jest, proszę dać znać, czy nas widać, czy nas słychać. Fajnie, że jesteście dzisiaj, drodzy goście, ale za chwileczkę zaczynamy.
Czy ktoś już z nami jest?
Jeśli ktoś jest, proszę dać znać, czy nas...
Przepraszam. Mhm. To ja.
<laughs> Tak, właśnie się wystraszyłam.
Kasia,
Dobra, dobra.
Kaśka jak zwykle podgląda.
Dobrze, zaczynajmy.
Cześć. Cześć, cześć, dobra, widać, słychać.
Dzień dobry jeszcze raz. Witam wszystkich na kolejnej Środzie z Curatio. Dzisiaj mamy wyjątkowych gości. Najpierw przedstawię Kasię Partykę, prezeskę Stowarzyszenia Pacjentów Bariatrycznych CHLO, którą wszyscy znacie, ale dzisiaj jest z nami nasz gość specjalny naszych targów, Mateusz BigBoy Borkowski.
Dzień dobry.
Witaj, Mateuszu, bardzo się cieszymy, że jesteś tu z nami.
Witam Was serdecznie. Cześć Aga, cześć Kasia. Dziękuję za zaproszenie.
My dziękujemy także, a powiem Wam, że dzisiaj odbywa się taki mini zlot pacjentów bariatrycznych na naszej Środzie z Curatio, bo wszyscy jesteśmy, wszyscy troje pacjentami bariatrycznymi.
Jestem.
Także dzisiaj porozmawiamy trochę.
Dokładnie tak. Mati nie ma koszulki, bo nie wyprał.
Tak, my mamy tu, proszę, koszulki firmowe.
Nie, Kasia, ja wyrzuciłem tą koszulkę.
Firmowe.
No, wiesz dlaczego ją wyrzuciłem?
Wiem.
Bo po prostu ją tak wyprasowałem, że mi zeszło to wszystko i będzie nowa.
Będzie nowa, nie stresuj się, będzie nowa we wrześniu. Dobra, ale dlaczego we wrześniu? Bo Mati jedzie z nami na Mega Info Spot.
Tak.
<laughs>
Tak.
Będę z wami i mało z tego jeszcze jak się dowiedziałem, że to jest w Gdańsku,
Dokładnie, dokładnie.
musiałem tam być. Kocham morze.
Dokładnie tak.
Tak, to jest super okazja też na pewno, żeby trochę sobie odpocząć, bo targi są 23 i 24 września, to jest piątek, sobota, więc będzie okazja nie tylko spotkać się z Mateuszem na naszych targach, porozmawiać z nim, posłuchać jego wystąpienia na scenie podczas konferencji bariatrycznej, ale też będzie można sobie troszeczkę odpocząć, więc targi naprawdę zapowiadają się fajnie i fajnie, że będzie Mateusz. Mateusz ma też długą dosyć historię leczenia otyłości, tak jak my wszyscy. Mateusz, więc zapytam się Ciebie od razu, pewnie to już opowiadałeś przy innych okazjach, ale powiedz, ile jesteś już po operacji?
Rok, 6 lat i miesiąc.
No
Moment. Tak, 6 lat i miesiąc.
to długo.
Równiutki 6. Przepraszam, czy można po prostu pić wodę podczas...
Oczywiście, że można, wszystko można.
Nie? Woda, pamiętajcie, woda jest najzdrowsza.
Podstawa, tak. Ja też mam tu swoją, też z wodą się nie rozstaję od czasu operacji.
Nie, ja
<laughs>
No to pod ten znak.
tak, powiem wam dziewczyny szczerze, że w każdym plecaku gdzieś koło siebie gdzieś mam, czy muszyniankę, no, gaz, dobra, to nieważne, muszyniankę czy zwykłą niegazowaną wodę, ale woda zawsze mi towarzyszy, tak? Jestem 6 lat i 1 miesiąc po operacji i tak jak my wszyscy żałuję, że tego wcześniej nie zrobiłem, ale
No chyba
To rozumiem.
w sumie rozmawialiśmy już o tym, ale kochani, no dziewczyny i widzowie, nie ma czego żałować, tak? Bo tak jak mówię, wieczne patrzenie się do tyłu i rozmyślanie nad tym, jakbyśmy, może byśmy sobie, wiecie co, kiedyś o tym myślałem i doszedłem do takiego wniosku, że chyba to był dobry moment dla nas wszystkich, dla naszej trójki, bo każdy z nas jest po operacji. Jakbyśmy może to wcześniej zrobili, to nie udźwignęliśmy byśmy tego ciężaru. Tak myślę.
ja myślę, że tak, że to samo jakoś przeznaczenie, czy życie, czy kto w co wierzy, układa, bo moja operacja na przykład była udana dopiero za drugim podejściem, pierwsza nie wyszła z przyczyn technicznych i całe, znaczy może nie całe szczęście, ale dobrze, że nie wyszła, bo do drugiej operacji przygotowałam się o wiele, wiele lepiej i dopiero przy drugiej podejściu, które było udane, czułam się przygotowana, także tak jak mówisz, chyba to jest taki moment, dla każdego przychodzi moment.
Dla każdego przychodzi odpowiedni czas.
A powiedz mi, Mateusz, czy ty pamiętasz taki właśnie moment? Zdecydowałeś się na tą operację, pomyślałeś, że to jest wyjście dla mnie, chcę to zrobić i chcę zrobić to w ten sposób właśnie poprzez operację bariatryczną.
Wiesz co, Aga, to była pani doktor tu z Kielc, która powiedziała mi o takiej metodzie, że w ogóle coś takiego istnieje. No ja nie wiedziałem. No, <laughs> dziewczyny, no skąd ja mogłem to wiedzieć w 2015 roku, tak? Po pierwsze się tym nie interesowałem i o tym po prostu nie wiedziałem, że w ogóle istnieje taka metoda leczenia, tak, że otyłości. I ona mi naświetliła tą sprawę. No i ja, że wiecznie byłem taki, że tanio kupić, drogo sprzedać, czyli nie narobić się, a zarobić, to mówię tak, zrobię mi operację, ja schudnę i szybko schudnę.
No ale później dojdziemy etapami, podejrzewam, i na konferencji, może tu nam się uda szybko to skrócić, że nie jest to łatwe i się bardzo grubo na samym początku myliłem, ale to myślenie skłoniło mnie do tego, że zacząłem się zagłębiać, po prostu zacząłem się interesować tą bariatrią, żeby sobie zrobić tą operację. No i to był ten moment, kiedy ta pani doktor mi o tym powiedziała, że słuchaj Mateusz, nie rokujesz, nie odchudziłeś się i w ogóle, no to spróbuj operacji, choć ona wtedy powiedziała takie słowa, choć jeśli ci nie poszło w diecie, jak ci poszło ci na początku, a później było jojo, no to ta operacja też, jak ją zrobisz, to może przynieść takie same efekty, czyli nie jesteś rokujący, no ale istnieje taka możliwość i spróbuj. Okej, no to to był 2015 rok, kwiecień i wtedy zacząłem się tym wszystkim interesować, czyli wziąłem sobie skierowanie na badania do Szpitala Wojewódzkiego w Kielcach, potocznie zwanym Szpitalem na Czarnowie, bo na takim osiedlu się znajduje w Kielcach. No i położyłem się tam na dwa, no teoretycznie na 3 dni, po dwóch pełnych rano w trzeciego wyszedłem, bo jakoś te badania płynnie szły. No i z tymi badaniami już w ręku zaczęła się moja przygoda, tak? Były różne, jak to się mówi po drodze, wyboje, no bo jak to w życiu, no ale finalnie trafiłem do Maćka Pastuszki, przepraszam, doktora Maćka Pastuszki. No dla mnie to jest, wiecie, drugi ojciec, mój kolega, tak?
No,
Kasia zna historię, było, no nieważne, whatever. Do Maćka Pastuszki trafiłem, no i dzień dobry,
I jestem tu, gdzie jestem.
jestem.
Dobra, Mati, ale nie powiedziałeś, ile ważyłeś przed operacją?
Kasiu, waga była do 250 kilo, ja ważyłem ponad. No bo słuchajcie, dziewczyny, jeśli waga pokazuje error, napis, to znaczy, że jest przeważona, tak?
Waga kluczowa.
No bo myśleliśmy, że jest zepsuta, dziewczyny, no ale jakiś sprytny pan z obsługi tej przychodni, pan Kazio, nazwijmy go tak, bardzo przemiły człowiek, wziął tą wagę i po prostu odwrócił ją do góry na drugą stronę i przeczytał, że napis error oznacza to, że waga po prostu osiągnęła swój szczyt, czyli 250 kilo. No i kurde, ja myślałem, że moje magiczne 130 kilo to nadal 130 kilo. A tu się okazało, że ważę ćwierć tony. Wiecie, ile waży mały słoń, jak się rodzi?
Nie.
Ja wiem. Od 100 do 110 kilo. Ja ważyłem 2,5 słonia. Małego, który się rodzi.
To ja ważyłam jednego słonia.
Więc
Ale to też poważna waga.
Także tak, to wiecie, no nie zdawałem sobie sprawy z tego, no bo tak, chodziłem, funkcjonowałem, jak człowiek 250-kilowy, tak? No i jakoś to było, no. Co mam wam powiedzieć, no. Jakoś to było, szczerze powiedziawszy, tak wyparłem to
Ze świadomości.
tamto życie z mojej świadomości, że ja już nie pamiętam, jak byłem otyłym gościem, po prostu gościem z problemem otyłości, tak? Że byłem po prostu 250-kilowym gościem, tak? Zawsze, teraz już myślę, że w mojej głowie jest obraz takiego Mateusza, który jest teraz, więc mi ciężko jest troszeczkę czasami wrócić do tych myślami, do tych chwil, ale pamiętam je dobrze. Jak wziąłem te badania, pojechałem do jednego lekarza, do drugiego. Dzień dobry. Moja dziewczyna przyszła.
Pozdrawiamy.
Mati.
Pozdrawiam cię tu wszyscy widzowie i cała gawieć.
No. Cześć, Kinga.
Ojej, wróciła.
<laughs> Dobrze, ej, dobra, ale do sedna, nie mamy za dużo czasu ogólnie.
Dobra, wziąłem te badania i pojawiłem się u Maćka Pastuszki. Maciek już mnie wziął pod swoje skrzydła. Nie, dziękuję. Jak to, no Kasia wie wszystko, bo ze mną to w sumie tam pierwszy raz przeżyła, więc powiem wszystkim, że Maciek jak mnie wziął, to mnie wziął za przysłowiowy łeb i powiedział mi prawdę prosto w oczy, bez przekleństw, bez fochów, po prostu bez emocji mi powiedział: Mateusz, umrzesz za parę lat.
Słuchajcie, ja... Opowienie wełny.
Będzie to 3 lata, maksymalnie 4, dostaniesz zawału, umrzesz, tak. Upadniesz, umrzesz, dostaniesz wylewu, zawału, wszystkiego. No i ja wstrząśnięty całą tą sytuacją wróciłem do domu i mówię, że muszę się przygotować. Maciek zaproponował, znaczy u Maćka były dwa wymogi. Było tak, muszę schudnąć przynajmniej 10-15 kilo, a drugi wymóg był taki, że Maciek chce pomóc mi schudnąć balonikiem do żołądka, więc okej. No ja nie miałem nic do gadania, moi drodzy. No musiałem się zgodzić na wszystkie warunki Maćka, tak? Byłem od niego zależny, no ale że byłem krnąbrnym i takim gościem, który oczywiście wie swoje, a do tej pory może trochę tak jest, znaczy z tym, że wiem swoje, to w ogóle się nie stosowałem do tego, co on mówi. I pierwszą taką sytuację, którą zmarnowałem, bo zmarnowałem wszystkie, które mi Maciek dał, oprócz operacji, którą wykorzystałem, to był właśnie ten balon, na którym ludzie, znaczy statystycznie, Kasia, popraw mnie, jak się umylę, albo są inne statystyki, chudnie się około 20 kilo czy więcej?
Zależy od wagi wyjściowej, ale tak.
No dobrze. To ja schudłem 4, a później przytyłem 8.
Jak mi ktoś pokona, to podejmuję rękawice. Niech podejmuje rękawice. Później jak przyjechałem do Maćka, to Maciek, nie wiem, czy spłynęła na jego jakaś moc, nie wiem, co się stało, ale on do mnie powiedział tak: masz ostatnią szansę, został miesiąc do operacji, będzie ona 5 lipca i jeśli schudniesz 10 kilo, to przyjedź tu, a jeśli nie, to zadzwoń, to na twoje miejsce wskoczy ktoś, kto powiedzmy, że jest gdzieś już, tylko czeka na miejsce, ale jest, powiedzmy, ma taki termin dwutygodniowy, to ja go przyspieszę. No schudłem 11. Przestałem pić alkohol, zacząłem się dobrze odżywiać. Poszedłem na operację totalnie, dziewczyny i moi drodzy widzowie i ci, którzy nas słyszycie, poszedłem totalnie na totalnej zlewce. Ja o godzinie 15, a o 9 rano miałem operację następnego dnia, jadłem między samochodami sajgonki, które sobie przywiozłem 30 kilometrów z restauracji, która była oddalona od szpitala 30 kilometrów i pokryją przed wszystkimi jadłem te sajgonki.
Historię z sajgonkami też znam, ponieważ Mateusz jeździł ze mną na spotkania do Łęcznej, jak byliśmy takie to co 2 miesiące jeździliśmy razem.
Mówię.
I ja pamiętam też historię, kiedy Mateusz był pierwszy raz po 3-4 latach poprawnie i widział doktora Pastuszkę na żywo ogólnie. I mam w ogóle obraz w oczach, jak oni się rzeczywiście witali. Pamiętasz, Mati? Na pewno pamiętam.
Tego się, Kasiu, tego się nie zapomina do końca życia.
Nie zapomina, dokładnie tak.
Tylko czekaj, bo powiedziałaś 3-4 lata. Nie chcecie w żaden sposób.
3-4 lata po operacji, 3-4 lata po operacji. 3, chyba 3 właśnie, 6 to,
Tak, dobrze powiedziałaś, tylko jestem ciekaw, kiedy to było, bo dla... Tak z ciekawości, ale czekaj, 16, 17, 18.
jak byliśmy już pierwszy raz w Łęcznej? W 18 albo 19 roku byliśmy w Łęcznej.
Kasia, chyba byliśmy w 18. W 18 chyba byliśmy, pierwszy raz się poznaliśmy, w takim sensie, że ty do mnie napisałaś coś. No nieważne, no i w 18 tam zderzenie było z Maćkiem, wtedy pamiętam dwóch rosłych.
Mati, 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 ale ty to wszystko opowiesz na zlocie.
Ja
A my no po co my taką historię całą opowiadamy po prostu?
A no tak. Dobra, właśnie.
No przecież my cię przemaglujemy na zlocie w Chlo 4 oczy, także
Właśnie.
tak.
was ogólnie powiemy tylko, że Mati był operowany w Łęcznej przez doktora Pastuszkę metodą sleeve, prawda?
O!
I to dokładnie.
Tak. Tylko chciałem powiedzieć jedną rzecz, że jeśli przyjdziecie na konferencję, to może spotkacie się z nami wszystkimi i tam będziemy mogli porozmawiać normalnie, wymienić poglądy, coś w ogóle wszystkiego zapytać.
W kuluarach, dokładnie, na żywo.
Ja chętnie z wami porozmawiam, bo będzie na to miejsce i czas. Będą specjaliści. Bo tak jak do mnie piszecie czy coś, no to wybaczcie, moi drodzy, ale wiesz, Kasia, jak to jest. Do kogo ja mam ich odesłać? Ja ich odeślę tylko wszystkich tych ludzi, którzy potrzebują pomocy do Maćka, bo on jest najbliższy mojemu sercu, albo do ciebie, tak? Bo ty się na tym znasz i ja cię lubię i wiem, że tym ludziom pomożesz, tak?
A tam będzie Agnieszka, będziesz Agnieszka?
Tak, oczywiście.
Będzie Agnieszka.
Będą dietetycy, psycholodzy, generalnie.
Tak, ty Kasia będziesz. Będziemy
8, 9, przepraszam, 9 chirurgów. 9 chirurgów.
9 chirurgów. I wiecie dziewczyny, to będzie piękny taki zlot, no content, nie wiem jak to nazwać, no to będzie miejsce odpowiednie do tego, żeby ludzie, którzy potrzebują pomocy albo po prostu chcą pogadać na ten temat, bo się boją, to jest świetny moment na to, żeby tam przyjść, przyjechać, nie patrzeć na kilometry, nie patrzeć na nic, bo mogą sobie po prostu, tak jak my, nasza to trójka, uratować życie, bo widzicie, no każdy z nas tryska życiem i zdrowiem, wizualnie tak mówię, oczywiście, bo nie siedzę w środku każdego z nas.
Event.
I można to zrobić i to będzie miejsce, w którym wszystkie te tematy będą poruszone i ja bardzo się cieszę, że tam jadę, bo myślę, że dziewczyny, że tam przyjdzie bardzo dużo ludzi, którym odpowiemy na wszystkie pytania, nawet po 2, 3, 10 razy, ale rozwiejemy ich wszelkie wątpliwości.
Dokładnie tak. Ja myślę, że to będzie event tak samo dla ludzi, którzy w ogóle szukają generalnie, czy to jest metoda dla nich, czy to jest po prostu, wiesz, na różnym etapie, czy też tak naprawdę dla takich weteranów, którzy są już wiele lat po operacjach, dla takich osób świeżych w zasadzie. No i ja myślę, że to będzie generalnie dobre miejsce do wymieniania się doświadczeń. I też jak na przykład jeździliśmy właśnie z Mateuszem na spotkania do Łęcznej, to takie spotkania kuluarowe na korytarzach, pamiętasz, Mati, na pewno przed salą grupa się zbierała ogólnie.
Najlepsze. No najlepsze.
Dokładnie. Więc to będzie wszystko mega info spot, czyli spotkanie generalnie całej grupy, wiesz, no.
Ale są najlepsze, Kasia.
Tak, integracja.
No tak, ale Kasia, Aga, Kasia, słuchajcie, dziewczyny, no wiecie jak to jest na takiej konferencji. Jest sztab lekarzy, poważnych ludzi, wymieniamy swoje poglądy. Ja mówię z perspektywy człowieka, który ważył 250 kilo. Aga mówi z perspektywy człowieka, który podchodził do operacji, mogę to powiedzieć?
Tak, oczywiście.
Że podchodziłaś do operacji 2 razy, tak? Dobrze zrozumiałem?
Tak, tak, tak. Tak, tak, dwa razy.
Tak. Kasia z perspektywy pacjenta i z perspektywy osoby, która pozna każdy ma inną wizję, ale są te kuluary, gdzie można napić się wody, zejdzie powietrze, jak to się mówi, takie oficjalne, no bo taka jest prawda, na takich oficjalnych, jest oficjalne powietrze, tak?
Dokładnie tak.
I wtedy można z ludźmi po prostu powiedzieć, wziąć takiego jegomościa, w cudzysłowie oczywiście mówię, i potrząsnąć nim i powiedzieć: chłopie, kobieto, ktokolwiek tam jest, jakiejkolwiek płci, jak masz problem i chcesz coś z tym zrobić, to to zrób. I można nim w cudzysłowie potrząsnąć, tak? Może on pojedzie do domu, może nic z tym nie zrobi, ale nam opowie, pojedzie, opowie, że był gdzieś tam w Gdańsku, spotkał Kaśkę, spotkał Agnieszkę, spotkał Big Boya, zrobił sobie z nim zdjęcie i opowie całą tą historię komuś, kto komuś opowie, a ten ktoś ma jakiegoś tam znajomego, który pójdzie na operację.
I zainteresowanie.
I ziarko do ziarka uratujemy kilka istnień ludzkich i spowodujemy to, że ci ludzie zaczną wreszcie żyć, a nie być więźniami własnego ciała i umysłu.
Tak, tak, tutaj masz dużo racji i oprócz tego, że będzie można spotkać na konferencji ciebie, Kasię, specjalistów, chirurgów, dietetyków, psychologów, to co jest bardzo ważne, będzie można spotkać przede wszystkim, no, może nie przede wszystkim, ale też innych pacjentów. Ja sama wiem ze swojego doświadczenia, że nic tak nie podnosi na duchu, nie upewnia, jak rozmowa z kimś, kto to przeszedł i który nam wytłumaczy od strony takiej no, pacjenta, jak to wygląda.
Bo my wszyscy mamy te... Dokładnie, przetłumaczę spod strony naszej, prawda?
Więc tak, tak, tak.
Bo my wszyscy jesteśmy w tym samym temacie, mamy te same problemy tak naprawdę, generalnie wiadomo, że każdy ma troszeczkę inaczej, ale my się doskonale w tym wszystkim, nie wiem, rozumiemy. Nikt tak nie zrozumie pacjenta jak drugi pacjent, prawda? A wiesz, na co ja się jeszcze cieszę?
Tak, tak.
Będą te gabinety, wiesz, estetyczne ogólnie, wiesz, jakieś zabiegi ogólnie, takie rzeczy, badania, prawda?
No.
Bo powiedz jeszcze, co będzie, jeśli chodzi o stronę targowej ogólnie.
Tak.
Bo wiesz,
Będą różnego rodzaju kliniki, będą też, będzie medycyna estetyczna też, także wszyscy gdzieś, jak mamy już to nowe ciało, szczuplejsze, bo oczywiście wszyscy walczymy o zdrowie, ale też chcemy ładnie wyglądać, więc będzie też medycyna estetyczna, będą i uzdrowiska, będą domy opieki, także wszystkie takie podmioty, gdzie można zadbać o swoje zdrowie.
Mhm.
Także będzie sporo rzeczy do robienia na targach, ale
Czasu nam braknie.
no, tak jak mówię, no tutaj możliwość taka od strony z tej konferencji bariatrycznej porozmawiania ze wszystkimi, łącznie z pacjentami między sobą, to dla mnie to jest naprawdę bomba. A nasz czas powoli dobiega końca, a ja jeszcze...
Mogę jeszcze jedną rzecz na jedno zdanie na koniec powiedzieć,
Oczywiście.
że <clears throat> dla mnie operacja bariatryczna to było zadbanie o zdrowie, a efektem ubocznym jest wygląd tej operacji. Proste. A później, no, trzeba je trochę podrasować. No. Ja jak na razie tego nie robię, ale to jest tylko i wyłącznie kwestia mojego sumienia i mojej głowy. A kto jak chce, proszę bardzo, można sobie robić wszystko ze swoim ciałem.
Tak, to jest już bardzo indywidualna kwestia, ale tak, to jest lepszy wygląd, to na pewno też jest i lepsze samopoczucie, oprócz tego, że odzyskujemy zdrowie.
Ja jeszcze tutaj widzę, jest kilka pytań, Mateusz, jeśli pozwolisz. Jest pytanie, ile teraz ważysz?
Ile teraz ważę? 72, 73 kilo.
A on ma 1,96 m wzrostu, więc też bierzcie pod uwagę,
No.
Tak, ja mam metr 90, tak, 5 z groszami, no 6, bliżej 6, tak, masz rację, Kasia, tak,
że...
No to świetny, świetny wynik.
dokładnie.
A powiedz, tutaj jest jeszcze jedno pytanie, powiedz, Mateusz, jakiej wielkości jesz posiłki? Czy to nadal jest takie to 150-200 gram?
Nie, kurde, to jest bardzo ciężkie pytanie, nie, naprawdę to jest bardzo ciężkie pytanie. Nieraz zjem banana, a nieraz zjem troszkę więcej niż 250. Ciężko, to zależy, czy miałem bardzo duży wysiłek fizyczny, czy długo nie jadłem, czy od wielu czynników. Może zacznę tak szybko, że nigdy nie stosowałem się do tego, do tych 200-250 mililitrów jedzenia, tylko bardziej słuchałem swojego organizmu, czyli jak zjadłem posiłek, to uznałem to jako posiłek i byłem najedzony. Następny posiłek był, no powiedzmy za 3 godziny, tak? I to już był posiłek. Czyli na przykład jak zjadłem przysłowiowego banana, to traktowałem to jako posiłek i powiedzmy łyk wody, nie wiem, jogurt naturalny. Później zjadłem sobie obiad. No to już był taki powiedzmy, no tak jak na pacjenta bariatrycznego przystało, obiad, tak, takiej wielkości. O. Ale nigdy nie stosowałem się do tych 250 mililitrów, czy deko, czy czegokolwiek, ani nie liczyłem jakoś kalorii, bardziej to wszystko robiłem na oko. A teraz powiem Wam szczerze, dziewczyny, że już mam tak wypracowany schemat jedzenia, żywienia, życia, że nie sprecyzuję Wam w żaden sposób. Spróbuję, może tak, umówmy się tak, że spróbuję do konferencji
<laughs>
obserwować to moje jedzenie, będę sobie notował różne rzeczy i wtedy na konferencji powiem Wam troszkę więcej, na przykład jak przez ostatni miesiąc mniej więcej to u mnie wyglądało.
Rób zdjęcia.
O, fajnie. Fajnie.
No mniej, no może będę robił zdjęcia, nie obiecuję, ale
To jest najprostsze. Ale wiecie co, bo to jest bardzo indywidualne tak naprawdę, ile nam tak naprawdę wchodzi i to też nie ma się co sugerować, że komuś wejdzie, Mateuszowi wejdzie banan, a komuś wejdzie półtorej banana tak naprawdę.
nie. Właśnie Kasia, dobrze, że to powiedziałaś, bo tu zawsze trzeba podkreślać z uporem maniaka, że to jest indywidualna sprawa każdego z nas, bo każdy z nas to odrębny organizm.
A, i to...
Jeden zje dwa, drugi zje pół i koniec. I nie można się sugerować.
Ale wiesz, my w jednym dniu zjemy 4 pierogi, a w drugim dniu zjemy 5 po prostu, więc to też się trzeba po prostu tak dokładnie, to jest co?
Tak, szczęściara.
<laughs>
6 lat nie jadłem pierogów.
A widzisz, a ja bardzo lubię pierogi, więc dla mnie.
A ja Nie jadłem pierogów.
Dokładnie. No. Agnieszka, pozdrowienia. Agnieszka z Warszawy, tydzień po operacji. Pozdrawiamy, pozdrawiamy, bo widzę tutaj.
Pozdrawiam, tak, trzymam kciuki.
No. Słuchajcie, nie będziemy odpowiadać na takie pytania bardzo, bardzo konkretne, jak tutaj właśnie jest i Kamil jeszcze pytał, bo ja myślę, że to będzie czas właśnie na chlor cztery oczy na żywo. Będziecie mogli porozmawiać rzeczywiście, bo tutaj chcielibyśmy,
Tak.
Właśnie, bo przepraszam dziewczyny, bo dobrze Kasia to zastopowałaś.
bo nasz...
Mnie i Agę, bo teraz to mi przyszło do głowy, że my z Agą mogliśmy zdradzić wszystkie, wszystkie fajne rzeczy związane ze mną i z Agą i z tobą, a później na konferencji ludzie by nic czego się nowego nie dowiedzieli.
Tajemnice. <laughs> Mateusz.
Ja
Także
Dokładnie, dokładnie.
myślę, że dużo jeszcze jest do opowiadania i dużo takich ciekawych rzeczy, nie tylko dotyczących tej, no, dochodzenia do zdrowia, ale też takich i ciekawostek, i wesołych, i mniej wesołych, bo to różnie bywa, prawda, w tej drodze do zdrowia. Także myślę, że tak, Kasiu.
A ja chciałam coś powiedzieć, ponieważ znam wasze tajemnice, obiecuję, że na żywo <laughs> chlor cztery oczy wszystkiego was przepytam.
Dobra.
<laughs> Dokładnie. Mam takich parę perełek ogólnie u jednego i u drugiego.
Dobrze. Także, moi drodzy, słyszycie, Kasia ma asy w rękawie, więc zapraszam Was wszystkich na targi Curatio, które odbędą się 23-24 września w Amberexpo w Gdańsku.
Mati już wie, o co chodzi. Już zmieniamy śledzia.
Będzie można tam spotkać i Kasię, i Mateusza, porozmawiać z nimi, posłuchać i specjalistów z bariatrycznych i nie tylko. Rejestrujcie się na naszej stronie curatio.pl. Wstęp na targi jest bezpłatny, także rejestrujcie się już dzisiaj, nie czekajcie na ostatnią chwilę. No i cóż.
I jeszcze o hotelach powiedz, Aga. O hotelach jeszcze powiedz.
o, kochani, macie
Aha.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, Mateusz, ważna sprawa.
tu link jest link do rejestracji.
Tak, słuchajcie, i jeszcze jedna rzecz, na naszej stronie curatio.pl jest lista hoteli, gdzie na hasło Curatio otrzymacie zniżkę. Więc jak będziecie planować podróż, pamiętajcie o tym. I cóż, no do zobaczenia we wrześniu, do zobaczenia w Gdańsku. Kasia jeszcze.
Ja serdecznie zapraszam wszystkich, pomimo tego, że jest wrzesień, ale pogoda ma być super i pamiętajcie, że naprawdę warto przyjechać, bo wszyscy ci eksperci już pal licho nas, tak?
Zamówione.
Ale tam będzie sztab lekarzy, który odpowiedzą na wszystkie te pytania.
Mogę wymienić?
No
O tak, tak, pewnie.
ale Kasia, nie dość, że pomijam fakt nas, pomijam fakt, że za darmo jest że trzeba się tylko zarejestrować, nic więcej.
Kurde, to będzie sztab specjalistów od A do Z. No jak ktoś ma problem z otyłością albo ze skórą po już operacji bariatrycznej, po schudnięciu, z czymkolwiek i tam nie przyjdzie, no to 3 kropki.
Wszystko będzie w pigułce.
Tylko skomentuję to 3 kropkami.
<laughs> Ja jeszcze powiem jedną rzecz, bo wiem, że na przykład z niektórych miast organizują się grupy chlorków, które generalnie jadą. Tutaj widziałam gdzieś wcześniej Bożenka bodajże z Gorzowa, która mówiła, że oni tam autokar wynajmują i oni jadą wszyscy razem. Też warto, ponieważ tych hoteli jest bodajże 5 albo 6 na liście, no żeby być w tych hotelach razem w zasadzie, po prostu w tych grupach, gdzie będą same po prostu nasze chlorki, no wiadomo, po konferencji będzie jakaś integracja czy coś na mieście, no to warto być blisko siebie, prawda?
O, to pewnie.
Ale
<laughs>
Na pewno, na to czekamy i na to liczymy.
zaraz
Dokładnie tak, dokładnie tak.
to będzie bardzo fit. Wszystko będzie zgodnie z zasadami FLO.
Oczywiście, oczywiście, będą nasi właśnie dietetycy, psycholodzy, chirurdzy oczywiście, kto jeszcze będzie? Fizjoter, trener personalny ogólnie, także tutaj ekipa jest po prostu kompletna.
Tak.
Dziękuję Wam bardzo i widzimy się już w Gdańsku.
Tak, dziękujemy, do zobaczenia we
Widzimy się w Gdańsku.
Cześć dziewczyny, do zobaczenia.
wrześniu.